Co zrobić, żeby zainstalować program o nazwie Asystent Google? Szukamy ikony ze sklepem Play, kolorowego trójkąta. Na górze strony jest możliwość wpisania hasła, które szukamy. Wpisujemy asystent A, S, Y, S i proszę zobaczyć, że już domyślnie podstawia nam się asystent Google. Możemy kliknąć i w ten sposób nie musimy pisać całego wyrazu, jest sklep. Po prawej stronie znajduje się zielony znacznik Zainstaluj, który klikamy. Teraz cierpliwie czekamy, aż asystent się zainstaluje. Po zainstalowaniu mamy zieloną informację z tytułem Otwórz. Możemy oczywiście od razu otworzyć i uruchamia się asystent, ale proponuję, żebyśmy wyszli na razie ze sklepu i odszukali ikony z asystentem. W naszym przypadku znajduje się ona w pierwszym rzędzie po prawej stronie. Włączamy nasz program. Pojawia się okno, w którym wpisujemy swój login. Najczęściej jest to adres e-mail lub numer telefonu oraz podajemy hasło. Jak wszystko się udało, pojawia się plansza, na której musimy wyrazić zgodę na politykę prywatności Google'a. Kolejne pytanie dotyczy kopii zapasowej na dysku Google. Nie musimy wyrażać na to zgody. Wciskamy Akceptuj i przechodzimy do kolejnej planszy. Tym razem będziemy musieli wypowiedzieć słowo OK Google i nauczyć nasz telefon, smartfon bądź tablet rozpoznawać nasz głos. Jeszcze tylko musimy udzielić programowi zgody na rozpoznawanie naszego głosu, czyli de facto dostęp do mikrofonu i tego, że program będzie przetwarzał nasz głos. Teraz już ostatnia rzecz. Musimy nauczyć rozpoznawać nasz głos. Wypowiadamy słowo OK Google. Jeżeli zrobimy to dobrze, pojawia się taki znaczek zwany w żargonie ptaszkiem. Czynność tę powtarzamy trzykrotnie.
Teraz klikamy przycisk Dalej i wyrażamy zgodę na dostęp do ekranu. I to już wszystko. Nasz asystent jest gotowy do pracy.